Witam wszystkich na moim kanale o dźwięcznej i wyszukanej nazwie Zadania z fizyki. Jeśli zdajesz maturę, nie dają ci spać nierozwiązane zadania, to tu znajdziesz ukojenie. Tym razem spróbujemy rozgryźć zadanie numer dwa, które pojawiło się na tegorocznej maturze. A brzmi ono następująco. Ciało, które potraktujemy jako punkt materialny, początkowo poruszało się ruchem jednostajnym wzdłuż prostej A B w układzie inercjalnym. Gdy ciało znalazło się w punkcie B, zostało uderzone. Na skutek zadziałania siły F w punkcie B nastąpiła zmiana pędu ciała. Po uderzeniu ciało poruszało się ruchem jednostajnym wzdłuż prostej K z inną wartością prędkości niż przed uderzeniem. Na poniższym rysunku zilustrowano fragment toru ruchu ciała w układzie współrzędnych X Y. Ponadto na fragmencie prostej A B przedstawiono położenia ciała w czterech wybranych chwilach, pomiędzy którymi upływał jednakowy odstęp czasu delta t. Jedna sekunda. Analogicznych położeń ciała wzdłuż fragmentu prostej K nie przedstawiono. Narysowano wektor siły F, która zadziałała w punkcie B. Długość każdego boku kratki na rysunku odpowiada rzeczywistej długości jednego metra. Do dalszej analizy opisanego ruchu przyjmij, że czas działania siły F był na tyle krótki, że na rysunku pominięto zakrzywioną część toru ruchu od punktu B, gdy na ciało działała siła. Siła F była stała. Uff, no wreszcie dobrnęliśmy do polecenia. Na powyższym rysunku na fragmencie prostej K narysuj położenie ciała w chwili t jeden równej jedna sekunda oraz położenie ciała w chwili t dwa dwie sekundy, licząc czas od momentu, gdy ciało znalazło się w punkcie B. Muszę przyznać, że to zadanie nie jest proste. Gdy kończyłem czytać jego treść, już zapomniałem, co było na samym początku. No ale koniec marudzenia, zabieram się do tłumaczenia. Z treści zadania możemy łatwo wywnioskować, że mamy do czynienia z ruchem jednostajnym prostoliniowym na odcinku A B, jak również na prostej K. Kluczowym momentem zadania jest zadziałanie krótkotrwałej siły w punkcie B, która powoduje zmianę kierunku ruchu. Należy pamiętać, że zarówno siła, jak i prędkość to wielkości wektorowe. Tak więc prędkość, jaką będzie miał punkt materialny powyżej punktu B, będzie równoległa do prostej K. Jako że jest to wielkość wektorowa, więc będzie miała składowe wzdłuż osi X, jak również wzdłuż osi Y. Z tym, że powodem pojawienia się składowej pionowej prędkości jest krótkotrwała siła F działająca w kierunku Y. Ponieważ na odcinku A B punkt materialny porusza się ruchem jednostajnym prostoliniowym, więc należy przyjąć, że w całym zadaniu nie uwzględniamy tarcia. W takim wypadku składowa pozioma prędkości punktu materialnego poruszającego się po prostej K jest równa prędkości, jaką ten punkt posiada na odcinku A B.
Punkt materialny każde cztery metry odcinka A B przebywa w ciągu jednej sekundy. Powyżej punktu B, mimo zmiany kierunku ruchu wzdłuż osi X, punkt materialny przebywa dalej cztery metry w ciągu jednej sekundy. Rzeczywista odległość, jaką przebędzie punkt materialny po prostej K, jest nieco większa. Teraz narysowanie odcinków równoległych do osi Y w każdym czwartym metrze przebytym wzdłuż osi X pozwala na wyznaczenie położenia punktu materialnego na osi K w chwili T jeden i T dwa. No, to pierwsza część zadania rozwiązana. Raczej była ona z kategorii pokoloruj drwala. Pytanie drugie w tym zadaniu brzmi: oblicz wartość V K prędkości, z jaką ciało porusza się wzdłuż prostej K po uderzeniu. Zgodnie z tym, co ustaliliśmy do tej pory, punkt materialny wzdłuż osi poziomej przebywa drogę czterech metrów w ciągu jednej sekundy. Jednocześnie, gdy punkt materialny porusza się po prostej K, w tej sekundzie przebywa odległość trzech metrów wzdłuż kierunku pionowego. Te informacje pozwalają na, na wyznaczenie prędkości V X i V Y, będącymi składowymi poziomą i pionową prędkości całkowitej punktu materialnego. Szukaną prędkość V K da się wyznaczyć jako pierwiastek sumy kwadratów jej składowych w kierunku poziomym i pionowym i wynosi pięć metrów na sekundę. W tym odcinku spróbuję namówić wszystkich przeszłych, ale i przyszłych maturzystów do rozważenia podjęcia studiów na Wydziale Inżynierii Produkcji i Technologii Materiałów na Politechnice Częstochowskiej. Wybierając studia, należy brać pod uwagę również względy ekonomiczne. Studia, jak każdy inny towar, mają swoją cenę. Jednakże, studiując na Politechnice Częstochowskiej, dostajesz taki sam towar jak na innych uczelniach technicznych w Polsce, lecz cena będzie znacznie niższa ze względu na mniejsze koszty utrzymania, jak i studiowania. Częstochowa to nie tylko świadek chlubnej przeszłości naszego kraju, ale także miasto, gdzie dobrze rozwija się kultura i sztuka. To właśnie tu znajdują się najpiękniejsze murale w Polsce, a może i w całej Europie, które wyszły spod ręki znanego częstochowskiego artysty Tomasza Sętowskiego. W częstochowskich galeriach sztuki można oglądać obrazy Jerzego Dudy-Gracza, który się tutaj urodził. W Miejskiej Galerii Sztuki warto obejrzeć kolekcję obrazów niezwykłego polskiego surrealisty Zdzisława Beksińskiego. Wydział Inżynierii Produkcji i Technologii Materiałów Politechniki Częstochowskiej ma się także czym pochwalić, bo tu znajduje się unikatowa Galeria Sztuki Odlewniczej. W jej zbiorach znajdują się prace wybitnych polskich artystów odlewników, ale także prace studentów wydziału. Wybierając studia na tym wydziale, masz duże szanse na to, żeby zdobyć takie umiejętności. A do wyboru masz inżynierię materiałową, technologię szkła i ceramiki, metalurgię, zarządzanie i inżynierię produkcji oraz fizykę techniczną.
Także ważne jest, żeby wybrać odpowiednią specjalność studiów, a jedną z nich jest odlewnictwo artystyczne. Tak, to koniec reklamy i wracamy do zadania. A ostatnie pytanie brzmi: czas działania siły F wynosi delta T B równe jedna setna sekundy. Masa ciała była równa dwie dziesiąte kilograma. Obliczyć wartość siły F. W drugiej zasadzie dynamiki Newtona siła jest równa iloczynowi masy i przyspieszenia. Bardziej ogólny wzór opisujący tą zasadę to zmiana pędu w czasie. W tej części zadania interesuje nas tylko składowa pionowa pędu, jak i prędkości, gdyż siła jest skierowana pionowa i od niej uzależnione jest zarówno pęd, jak i prędkość, które nas interesują. Zmiana pędu w kierunku pionowym to różnica między pędem końcowym i pędem początkowym. Dalej rozwiniemy ten wzór, uwzględniając zależność między pędem a masą i prędkością. Przed zadziałaniem chwilowej siły F składowa pionowa prędkości była zerowa. Gdy już siła zadziałała, prędkość pionowa wzrosła do swojej maksymalnej wartości. Jest to wartość już wcześniej obliczona w tym zadaniu, równa trzy metry na sekundę. Pomnożenie jej przez masę ciała daje nam wartość zmiany pędu. Teraz wystarczy już wstawić dane do wzoru na siłę, aby wyznaczyć jej wartość równą sześćdziesięciu newtonów. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę. To będzie dla mnie ogromna zachęta, żeby ich nakręcić więcej. Do zobaczenia w następnym odcinku.